Całuśne ćpuny przyłapane na tylnym siedzeniu. A słuchajcie, ten temat jest całkiem niezły. Jesteś zakuty w kajdanki na tylnym siedzeniu radiowozu i masz w ustach schowane wystarczająco dużo metamfetaminy, by zabić konia. Co robisz? Dzielisz się z kumplem oczywiście. Timothy Poylick i jego kumpel Derek Boff zostali aresztowani w Barlesville w stanie Oklahoma. Povlick oprócz zarzutów miał też coś jeszcze. Metamfetaminę schowaną w ustach. Miał zamiar wszystko połknąć, ale jego dobry kumpel nie chciał, by ten zmarł z przedawkowania. Rozwiązanie? Pocałuj czule kolegę. Chociaż chwilę zajęło przekonanie Boffa do tego czynu. Będziemy musieli być nieco gej przez chwilkę. Wymiana trwała bardzo szybko i przebiegła w towarzystwie dziwnych odgłosów mających przekonać chłopaków nawzajem, że wcale im się to nie podoba. I mogło się udać, gdyby nie całuśna kamera w radiowozie skierowana na tylne siedzenie. Kiedy policjant wrócił do samochodu, sprawdził nagranie i całuśne chłopaki wpadli w jeszcze większe tarapaty. Co wyszło im na dobre, bo wkrótce Povlick został przywieziony na ostry dyżur z objawami silnego przedawkowania. Marny z ciebie Walter White.